Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj jest sobota. Jak widać, świeci słońce. dwudziesty siódmy lipiec. Ja wracam co prawda z pracy, ale rano przed pracą jest kij, to znaczy, że byłem na takim krótkim spinerku. Zobaczycie, co złapałem. Mam nadzieję, że sprawi to uśmiech na waszych twarzach, bo ja się troszeczkę z tego pośmiałem. W każdym bądź razie na filmie też prezentuję swój budżetowy kołowrotek, który gorąco polecam wszystkim, którzy łowią tak jak ja, sobota, niedziela, po dwie, po trzy godzinki, którzy też nie mają za dużo pieniążków. Ale ten akurat kołowrotek mogę wam śmiało polecić. No dobra, ja wracam z pracy, a wam życzę miłego oglądania. O, to będzie krótki film, ale z nad Wisły to jest najważniejsze. Stan wody Wisły, jaki oceniam na tą chwilę, niski, ale nie ma tragedii, także spokojnie można łowić. Były gorsze warunki, także pozdrawiam Was serdecznie. O, dzisiaj pozdrawiam Was, drodzy widzowie, bardzo, bardzo serdecznie. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje. I tyle, bo mnie zjedzą zaraz motyle. A jutro jest niedziela, dwudziesty ósmy i spotkanie z moim bratem. I będzie chłopaku, chłopaku. Będzie się działo. Na razie pozdrawiam jeszcze raz. Trzymta się. Cześć.
Słuchajcie, chciałem się z wami przywitać jakąś rybką i udało mi się złapać takiego grzyla. Mały okoń, wiślany, ładnie ubarwiony. Wraca oczywiście do wody. I poszedł. Niech pływa i niech rośnie. No właśnie, moi drodzy, chciałem się z wami dzisiaj przywitać rybką i przywitałem się takim małym grzdylem. Taki mały pasiak przyjął mi się tutaj. No dzisiaj, słuchajcie, jest taka woda spokojna, pogoda. Chyba się zanosi na jakiś deszcz, ale może nie w tej chwili. Ale coś jest za spokojnie, bardzo rzadko coś się pokazuje. No mam nadzieję, że okonie dalej tutaj stoją i będę mógł dzisiaj parę tych ładnych, przepięknych, walecznych i wdzięcznych rybek wyjąć. Zaraz wam pokażę, gdzie jestem, w którym miejscu. Most Łazienkowski. Już nie będę wracał pod Poniatowski, nie będę stamtąd jechał do pracy, bo dzisiaj spinning przed pracą, dwugodzinny, taki szybki. Dzisiaj sobota, dwudziesty siódmy lipiec, jutro jest niedziela, dwudziesty ósmy. Będzie spinning z moim bratem. Będzie wesoło, mam nadzieję, że coś połapiemy. Ale przede wszystkim jak zwykle się trochę powygłupiamy, bo bardzo to lubimy. Także most Łazienkowski. Walczę dalej. Zobaczcie, widzicie? Tutaj jestem pod mostem, nie pada, a tam dalej. Patrzcie. Pięknie, piękna sprawa. Ale z drugiej strony zobaczcie, jak to ładnie wygląda. No nic. Zostaję tutaj. Czy chcę, czy nie chcę.
No przyjął się, przyjął się. Bolek, zaraz go wyciągam i do wody. No dobra, chodź kolego. Idziemy do wody. No. O, taki bolek mi się trafił. I wraca do wody. Płyń. No i popłynął sobie. Dobrze, słuchajcie, jedziemy szybciutko z kołowrotkiem. Kołowrotek jest firmy Dragon. Nazywa się Dragon Flash Pro F D siedemset dwadzieścia pięć i. Słuchajcie, i co mogę wam powiedzieć o tym kołowrotku? To jest kołowrotek budżetowy, ja zapłaciłem za niego sto piętnaście złotych. Drugi sezon. W miarę, w miarę, jak ktoś nie ma za dużo pieniążków, tak jak ja, na sprzęt wędkarski, no to spokojnie mogę wam polecić ten kołowrotek. Jeśli będziecie o niego dbali, to na pewno wam będzie służył. Jest na sześciu łożyskach, jedno łożysko oporowe. No jak, jak do tej pory, słuchajcie, nie zawiódł mnie, także możecie się cofnąć do poprzednich moich filmów e, z poprzedniego sezonu. Praktycznie cały sezon łowiłem na ten kołowrotek, więc możecie sobie zobaczyć, jak on się sprawował, jakie ryby wyciągałem, kiedy. Także tak to wygląda, więcej nic o nim nie powiem, po prostu łowię na niego i, i póki co się sprawdza. Na pewno do końca tego sezonu będę na niego łapał. I tak jak mówię, kołowrotek budżetowy, sto piętnaście złotych i drugi sezon. Myślę, że jak ktoś, tak jak mówię, nie ma za dużo pieniążków, to można go sobie kupić i łowić ryby. No i to tyle. Idę do pracy. Słuchajcie, nie ma co gadać. Wisła, piękna rzeka.
Także tym miłym akcentem. O, coś tu znowu pogoniło ładnie. No, coś tu się zaczyna dziać, ale niestety ja już dzisiaj nie mam czasu. Lecę do pracy. Trzymajcie się. Do następnego spotkania. No i tak to wszystko wyglądało. Słuchajcie, tak dzisiaj połowiłem. Sam się uśmiałem z tego, co udało mi się złowić. Kołowrotek wam też przedstawiłem. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o takich kołowrotkach budżetowych, czy się w ogóle opłaca kupować takie kołowrotki. I zapraszam do subskrypcji i do łapkowania. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i trzymajcie się do następnego spotkania ze mną i z moim bratem. Na razie. Cześć.